Cześć, witajcie na kanale Panteon Opowieści. Dziś wyruszamy w fascynującą podróż do mitologicznego świata, aby zgłębić tajemnicę narodzin Zeusa. Zaczniemy od dramatycznych narodzin Zeusa. Kronos, ojciec Zeusa, przeklęty przez swego ojca Uranosa, połknął swoje dzieci, obawiając się utraty tronu. Reja, zrozpaczona utratą kolejnych dzieci, uciekła na Kretę, gdzie w ukryciu na górze Dikte lub Ida potajemnie urodziła Zeusa. Aby zmylić Kronosa, zamiast malutkiego synka, dała mu do połknięcia kamień zawinięty w pieluchy. To właśnie tam, na tej malowniczej wyspie, rozpoczyna się niezwykła historia najpotężniejszego z bogów. Na wyspie opiekowały się nim nimfy oraz kureci. Jako niemowlak był karmiony mlekiem kozy Amaltei, a płacz młodego boga był zagłuszany dźwiękiem broni podczas wojennych tańców kuretów. Z upływem czasu Zeus rozwijał swoją potężną istotę. Po wielu latach, gdy jego karmicielka, koza Amaltei, zmarła, Zeus wziął jej skórę i pokrył nią swoją legendarną tarczę, znaną jako Egida. Gdy Zeus dorósł do męskiego wieku, postanowił uwolnić swoje rodzeństwo i zawalczyć ze swoim ojcem Kronosem o władzę nad światem. Za radą Metydy poprosił Reję, aby podała Kronosowi zioła, które wywołały wymioty. Kronos zwrócił ze swoich wnętrzności jego rodzeństwo, czyli Posejdona, Hadesa, Herę, Demeter oraz Hestię. Zeus wraz z rodzeństwem udali się na najwyższą górę w Grecji, Olimp, skąd toczyli nierówną walkę z tytanami. Aby wyrównać szanse, Zeus ściągnął na swoją stronę część dzieci tytanów, między innymi Heliosa czy Prometeusza. Również za radą Gai i Prometeusza uwolnił z Tartaru potwornych i dzikich braci Kronosa Cyklopy, czyli ogromne, jednookie istoty, które wykuły dla Zeusa potężne pioruny oraz hekatoncheirów, stworzenia posiadające 100 ramion i 50 głów. Ich potęga i liczebność były ważnymi czynnikami przyczyniającymi się do zwycięstwa olimpijczyków. Zeus przy pomocy świeżo wykutych piorunów strącił czterech tytanów podtrzymujących nieboskłon, zmuszając jednego z najpotężniejszych tytanów Atlasa do opuszczenia pola bitwy i ratowania świata, który zatrzymał sklepienie niebieskie na swoich barkach. Następnie Zeus dzięki sile cyklopów i sturękich wdarł się na szczyt nieboskłonu i stanął do osobistej walki ze swoim ojcem. Po ciężkim i długim starciu, które zniszczyło duży obszar ziemi pod nimi, Zeus ostatecznie uderzył swojego ojca piorunem i strącił go w otchłań Tartaru.
Po pokonaniu ojca Zeus, Posejdon i Hades podzielili między siebie świat. Zeus wziął niebiosa i rządy nad wszystkimi bogami, stąd jego przydomek Bóg Bogów, Posejdon morza i oceany, a Hades ponure otchłanie podziemia. Po pokonaniu tytanów mogłoby się wydawać, że nastanie względny spokój. Niestety potomkowie Gai, giganci, powstali przeciwko bogom olimpijskim, pragnąc obalić ich panowanie nad światem. Zeus objął rolę przywódcy bogów olimpijskich i poprowadził ich w obronie Olimpu. Aby pokonać gigantów, skorzystał ponownie ze swojej najpotężniejszej broni, czyli pioruna. Władca niebios, wykorzystując swą niezrównaną siłę i umiejętności, zadawał zabójcze ciosy gigantom. Jego potężna obecność w walce była kluczowa dla losów starcia. Gigantomachia zakończyła się zwycięstwem bogów olimpijskich. Giganci zostali pokonani, a ich upadek potwierdził niekwestionowaną dominację Zeusa i jego rodzeństwa. Kolejnym wyczynem, który potwierdzał potęgę Zeusa, była jego walka z najpotężniejszym z potworów – Tyfonem. Gdy zaatakował niebo, wszyscy bogowie rzucili się w panice do ucieczki, oprócz Zeusa, który rozpoczął walkę z potworem. Najpierw z daleka ciskał w niego błyskawicami, a gdy doszło do walki na krótki dystans, przewrócił go z pomocą swojego stalowego sierpa. Ale to nie powstrzymało Tyfona, który odebrał Zeusowi sierp i przeciął mu nim mięśnie nóg i ramion. Zeus był bezbronny. Tyfon wziął go na ramiona i wyniósł do groty korykejskiej. Osobno ukrył mięśnie Zeusa, które potem Hermes i Pan odnaleźli i z powrotem umieścili je w ciele Boga, który natychmiast odzyskał swoją moc. Wsiadłszy na rydwan, zaprzężony w skrzydlate rumaki, Zeus rozpoczął kolejną epicką walkę z Tyfonem. Ten potężny stwór, nękany przez nieustanne ataki Zeusa, podjął desperacką próbę ucieczki. Pogonił go przez Trację i inne krainy greckie, gdzie Tyfon, broniąc się, rzucał górami w stronę Zeusa. W odpowiedzi Bóg Olimpu używał swoich błyskawic do obrony. Ostatecznie Tyfon, zrozpaczony z powodu niezdolności do sięgnięcia Zeusa, zaczął uciekać na zachód. Doszło do decydującego starcia w cieśninie sycylijskiej, gdzie Zeus rzucił górą Etna w kierunku uciekającego Tyfona. Masywna góra zmiażdżyła bestię, a według mitologii greckiej, gdy Etna wybucha płomieniami, są to pozostałości po gniewnych piorunach Zeusa. Wstrząsy, które odczuwamy, są uznawane za znak, że Tyfon nadal próbuje wydostać się spod góry, utrzymując nieustanne napięcie i niebezpieczeństwo w świecie mitologii greckiej.
Zeus, bóg nieba i piorunów, słynął nie tylko ze swojej potęgi, ale także z burzliwego życia miłosnego. Jego romanse i związki z ludzkimi kobietami oraz innymi boginiami stanowiły znaczącą część mitologii greckiej. Oto kilka fascynujących epizodów z życia miłosnego Zeusa. Zeus poślubił Metis, boginię mądrości, która pomogła mu przejść przez trudności podczas tytanomachii. Jednak zgodnie z przepowiednią, Metis miała urodzić potomka potężniejszego niż jego ojciec. W obawie przed utratą władzy Zeus połknął Metis, co doprowadziło do narodzin Ateny, bogini mądrości, urodzonej już w pełni zbrojnej i gotowej do walki. Następna była Hera, królowa bogów, była siostrą i jednocześnie żoną Zeusa. Ich związek był pełen konfliktów, zwłaszcza ze względu na liczne romanse Zeusa z innymi kobietami. Mimo to Hera pozostawała wierna małżeństwu i była jedną z najważniejszych bogiń w panteonie greckim. Zeus również lubował w ludzkich kobietach. Przykładowo przeobraził się w łabędzia, aby uwieść Ledę, królową Sparty. Z tego związku narodzili się bliźniacy Kastor i Pollux, którzy stali się ważnymi postaciami w mitologii greckiej. Kolejną wybranką była Europa. Zeus, przeistaczając się w byka, porwał Europę, co dało początek rodowi królewskiemu w Krecie. Europa stała się matką Minosa, króla Krety, oraz bogini, nazwanej od niej kontynentem europejskim. To tylko wycinek bogatej mitologii greckiej, związanej z życiem Zeusa. Czy chcielibyście usłyszeć więcej o innych bogach czy mitach? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie subskrybować kanału Panteon Opowieści, aby być na bieżąco z najnowszymi odcinkami. Do zobaczenia następnym razem, gdy ponownie wkroczymy w świat mitologii greckiej.